Siemanko, dzisiaj chciałbym wam zrobić taki mini poradnik na to, odnośnie tego, jak przemienić sobie monitory. Jak na przykład podłączyłem sobie drugi monitor i na przykład ten drugi monitor podłączyłem jakiś, żeby był tylko dodatkowy jakiś mały monitor i on nam się wpierdziela jako pierwszy monitor i nic z tym nie możemy zrobić. Nic z tym nie możemy zrobić, podłączamy od nowa, bawimy się z tym i nadal nam pokazuje, że ten mały dziadowski monitorek ustawia nam jako pierwszy. Co jest to, że on jest jako jedynka? No to jak jest jedynka, to on jest wtedy głównym monitorem, więc na przykład jeżeli chcemy sobie odpalić grę, to on nam odpala tą grę na tym małym monitorze i nie jesteśmy w stanie sobie tego przełożyć. Jeżeli sobie przełożymy, to on jest na rozdzielczości wtedy tego małego monitora. Mimo że przełożymy to na duży monitor, to i tak jest rozdzielczości tego małego, więc no jest to bez sensu całkowicie. I to, że sobie tutaj poprzestawiamy, że on ma być tu, to nic nam nie zmienia. Nie jesteśmy w stanie sobie w żaden sposób zrobić czegoś, żeby ten duży monitor stał się jedynką niestety. Ja wielokrotnie, nie wiem, resetowałem kompa, odłączałem na nowo kable i tam podłączałem i nadal ten mały monitor wpierdzielał mi się cały czas jako ta jedynka, że on jest głównym, mimo że chcę, żeby mój duży monitor był głównym, to on i tak mi cały czas wpierdziela, że ten mały ma być głównym. I tak patrząc, to nigdzie, kurczę, nie widziałem żadnej opcji tutaj, żeby coś tu w ogóle zmienić, jakieś opcji, żeby... I tak sobie myślałem, no kurczę, to dziwne, w internecie też nigdzie żadnego poradnika znaleźć nie mogłem, co mam zrobić, żeby ten duży monitor był jedynką, żeby był tym głównym. I tak po wielu kombinacjach zauważyłem, że jest to pewna taka fajna opcja. I postanowiłem zrobić ten mały poradnik, ponieważ inni też <laughs> mogą mieć problem ze zauważeniem tego, więc bo ogólnie on jest głównym, ten pierwszy jest głównym, nie? Więc jest to na szaro tutaj, to jest na szaro, więc jak ja widzę tą szarą jakby ten, nie? Więc to coś, czegoś, coś jest coś, co nie mogę tego kliknąć, ani nic zrobić, więc nawet nie zwracam na to uwagi i tutaj patrzę, no i nic nie mogę zrobić, więc ale jak przełożyłem na ten drugi, znaczy teraz muszę tak zrobić, to miałem coś takiego dokładnie, miałem coś takiego i mam tu pierwszy monitor, jako jest główny, on jest głównym monitorem i nic nie mogę zrobić, ale jak kliknąłem na ten drugi, na tą dwójeczkę, to teraz, to potem zauważyłem, kurczę, jest ustaw ten wyświetlacz jako główny i ustawiam go jako główny i teraz, mimo że on jest jako dalej dwójka, to teraz on jest głównym, czyli tutaj wszystko się dzieje jednak już nie na pierwszym monitorze, tylko na drugim. Odpalam gry, to wszystkie gry teraz już się odpalają nie na pierwszym, tylko na drugim, więc nie mogę zmienić sobie jakby jedynki i dwójki miejscami, ale mogę sprawić, że dwójka będzie tym głównym, a nie jedynka, także to jest taka mała opcja, która gdzieś tam jest na szaro, jeżeli jesteśmy na tym głównym monitorze, to ona jest na szaro, więc nie zwracamy za bardzo na nią uwagi, Ale tutaj, kurczę, no jednak robi to, co potrzebujemy. Mimo że to nie jest jedynką, jest dwójką oczywiście, ale to nam nie robi żadnej różnicy. Jeżeli ta dwójka może być głównym monitorem, to już nam nie robi żadnej różnicy. Także jeżeli będziecie mieli jakiś problem, ja miałem na przykład na początku, miałem jeden monitor, dołączyłem drugi monitor i było ok. Na przykład ostatnio zrobiłem format komputera i ni stąd, ni zowąd nagle mi zaczęło łapać, że to mały monitor jest pierwszym i nie jestem w stanie w żaden sposób tego zmienić niestety. Tak mi się stało po formacie i tak już raczej będę miał, ale na szczęście udało mi się po dłuższym, takim naprawdę dłuższym męczeniu i szukaniu jakichkolwiek odpowiedzi w internecie, gdzie nic nikt takiego nie podał, że jest to taka mała opcja tutaj zaraz pod wiele ekranów, rozszerz te ekrany, to jest wiadomo podstawowa opcja, żeby tutaj sobie móc tym kursorem między dwoma monitorami się tutaj poruszać. I tutaj trzeba ten większy monitor, jeżeli chcecie, żeby większy monitor był waszym głównym monitorem, to sobie tutaj kliknijcie myszką na ten większy monitor i kliknijcie sobie tutaj ustaw ten wyświetlacz jako główny. I wtedy będziecie mieli ten duży wyświetlacz jako wasz główny ekran. Mimo że to będzie dwójka, trójka czy dziesiątka, to on będzie tym głównym, jeżeli tutaj sobie to zaznaczycie, a ten drugi już wiadomo, tutaj mały już nim nie jest, można sobie tutaj zaznaczyć, żeby z powrotem był głównym, ale nie dziękuję. Tutaj mój drugi jako większy monitor musi być tutaj wyświetlaczem głównym. Także tutaj sobie pamiętajcie, jeżeli będziecie mieli problem, nie będziecie mogli też ustawić tego wyświetlacza swojego większego, żeby był głównym, to tutaj macie tą taką opcję ustaw ten wyświetlacz jako główny, tak? Także mam nadzieję, że pomogłem jakby co, no bo myślę, że przyda się, bo też długo się z tym męczyłem, więc jeżeli też się męczycie, to macie tutaj ode mnie taki mini poradnik właśnie, że tutaj jest taka <laughs> opcja do kliknięcia. Także dzięki, że obejrzeliście, zostawcie łapkę, na razie. Trzymajcie się, pa.